Zenonka, coś taka smutna.
Bo obiecałeś mi kosteczkę.
Jaką kosteczkę? Rubika?
Może być i Rubika.
Nie no, skoro chcesz kosteczkę, no to dobra, to będziesz mieć kosteczkę.
A co tam masz?
A propos kosteczki, to mam coś takiego.
Lampa. Fluval. Kop.
Fluval C O B, lampka do nano akwarium, do słodkiego jak i morskiego. Zobaczymy, jak świeci. Lampa Fluval C O B Eco. Czemu Eco? Bo sześć i pół wata. Do akwariów słodkich, jak i słonowodnych. dziewięć tysięcy kelwinów, sześć i pół wata, pięćdziesiąt tysięcy godzin żywotność L E D ów. Chip sterujący L E D ami widzę na pokładzie. Wodoodporna, trzy lata gwarancji. Tu to samo. Europejska wtyczka, grupa Hagen, niemiecka inżynieria i spektrum światła. Klasa energetyczna. Jak to świeci jest pokazane. Diody Fluvala sto dwadzieścia stopni. Montaż na akwarium od trzech do ośmiu milimetrów. dziewięćdziesiąt stopni wychył lampki. Tutaj mamy przenikliwość światła przez wodę, jak, jak to wygląda w luksach, na jakiej głębokości. I parametry techniczne, czternaście diod, sześć przecinek trzy centymetra. Wielkość chyba samej tej końcówki tej lampy, dwieście dziewięćdziesiąt lumenów, sześć i pół wata, dziewięć tysięcy kelwinów temperatura, pięćdziesiąt tysięcy godzin żywotność i I P sześćdziesiąt siedem wodoodporność. No dobra, zobaczmy co w środku. Zasilacz. Uchwyt jak w tych wersjach nanokwadratowych. Instrukcja obsługi. To ma pstryczek elektryczek. Jest pstryczek elektryczek. Czyli tutaj już nie ma sterowania z Bluetootha jak w tych droższych wersjach. Tylko klasyka, przycisk. Samo urządzenie metalowe. Tutaj plastikowa obudowa. Tu są te diody.
Faktycznie jest ich tam czternaście. Folijka, patent do ukrywania kabla. Tu mamy tą regulację w zakresie dziewięćdziesięciu stopni. Tu regulacja do szyby. No to założymy to na akwarium. Zobaczymy, jak to świeci. Lampka zainstalowana, no to zobaczymy, jak świeci. Nie można tego zrobić z komórki, trzeba klasycznie paluchem. Tak to wygląda. Podjedźmy. Tak wygląda na akwarium. I tu jest ta możliwość obrotu, czyli można grzebać w akwarium i sobie później przywrócić do pierwotnego ustawienia. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!